Dzień dobry, dzisiaj opowiemy sobie o kartograficznych metodach przedstawienia zjawisk na mapach, czyli o tym, <clears throat> w jaki sposób kartografowie uzyskują pewien kompromis, aby na mapie przedstawić jak najwięcej informacji, a jednocześnie, żeby ta mapa była czytelna. Musimy zacząć od tego, że dane, które chcemy zaprezentować na mapach, musimy podzielić na dwie części, na dwie grupy. Są to metody, które określamy jako ilościowe oraz metody, które określamy jako jakościowe. No i tak, słuchajcie, to tak naprawdę w pierwszym punkcie możemy sobie napisać, że metody kartograficzne dzielimy, kartograficzne przedstawienia zjawisk na mapach dzielimy na dwie grupy i pierwsza grupa to są metody ilościowe, a druga to są metody jakościowe i w tej kolejności też ja będę je omawiał. Metody ilościowe dotyczą zjawisk, które są wymierne, które możemy zmierzyć, które możemy bardzo precyzyjnie przedstawić w postaci liczby, w postaci, jeżeli w legendzie mamy jakieś konkretne liczby, to znaczy, że mamy do czynienia z metodą ilościową. Natomiast metody jakościowe dotyczą cech takich zero-jedynkowych, na przykład las, albo jest, albo go nie ma. I wtedy stosujemy metody jakościowe. To kartograf musi odpowiednio dobrać metodę do zjawiska, które przedstawia. Nie może przedstawiać gęstości zaludnienia za pomocą metody zasięgów, na przykład, o czym zaraz się sami przekonacie. Rozpocznę omawianie siedmiu metod. Siedem metod będziemy tutaj sobie omawiać od metody najdoskonalszej i będziemy przechodzić do metod, które są coraz mniej precyzyjne, coraz mniej doskonałe. No to w drugim punkcie będzie przegląd metod ilościowych. Metod ilościowych, przypomnę, w których przedstawiamy zjawiska, które są wymierne, a więc które możemy dokładnie zmierzyć. Są to cztery metody, które my sobie tutaj omówimy. Pierwszą z tych metod jest metoda izarytmiczna albo izolinii. Takie dwie nazwy ona posiada. Jest to najlepsza metoda, najdoskonalsza metoda, jaką stosujemy w ogóle w kartografii, najbardziej precyzyjna. Metoda ta polega na tym, że na mapie kreślimy linie, które łączą punkty o tym samym natężeniu zjawiska. Czyli definicja izolinii brzmi tak. Izolinia jest to linia łącząca punkty o tym samym natężeniu zjawiska. No i teraz w zależności jakie zjawisko się nazywa, to i izolinia się nazywa w odpowiedni sposób. Na przykład izohipsy są to linie łączące punkty o tej samej wysokości bezwzględnej, albo możemy je też nazwać poziomicami. Izobaty są to linie łączące punkty o tej samej głębokości zbiornika wodnego, morza, jeziora, oceanu. Izotermy to linie łączące punkty o tej samej temperaturze. Izobary to linie łączące punkty o tym samym ciśnieniu atmosferycznym. Izohiety to linie łączące punkty o tej samej sumie opadów. No i izoamplitudy są to linie łączące punkty o tej samej różnicy jakiegoś zjawiska, na przykład różnicy temperatur, różnicy ciśnień i tak dalej.
Ta metoda izolinii na mapie może wyglądać tak jak tutaj ta niebieska mapka, czyli to jest akurat na tej linii, na tej mapie wyznaczono izotermy i ta mapa jest kreślona bardzo intuicyjnie, czyli tam, gdzie kolor jest ciemniejszy, to mamy większe natężenie zjawiska, tam, gdzie jaśniejszy, tam mniejsze natężenie zjawiska. No i czytelnik od razu wie, od razu intuicyjnie wie, jaka temperatura, gdzie tam ona jest wyższa, gdzie ona jest niższa. Tutaj akurat mamy barwę ciemniejszą, to wtedy temperatura jest niższa, bo są to temperatury najchłodniejszego miesiąca w roku w Polsce, czyli w stycznia. Także tak to wygląda i słuchajcie, w tym przypadku w każdym miejscu mapy, w każdym punkcie mapy my możemy tą temperaturę dokładnie określić. Na przykład zobaczcie, w tym punkcie, który tutaj pokazuję, będzie to temperatura między minus 2 i minus 3 stopnie, czyli w tym miejscu, gdzie pokazuję, będzie to minus 2,5 stopnia Celsjusza. Rozumiecie, w każdym punkcie mapy można bardzo precyzyjnie określić natężenie danego zjawiska. Bardzo fajna metoda, bardzo dokładna metoda. Ma jednak jedną wadę, że przy pomocy tej metody można przedstawić tylko jedno zjawisko na mapie. Oczywiście możemy inne metody też użyć na tej samej mapie, ale gdy chodzi o metody izolinii, no to tylko jedno zjawisko można przedstawić. Metoda izolinii ma jeszcze taką cechę, że można ją stosować na różne sposoby. I na przykład można zastosować same izolinie bez barwy, no i wtedy taka mapa jest mało czytelna. Jeżeli my zastosujemy barwę, tak jak tu na pokazanym przykładzie, między izoliniami, no to wtedy uzyskujemy taką mapę bardziej czytelną. Możemy też obszar zacieniować. No tutaj przykład podręcznikowy dotyczy akurat mapy map dotyczących przedstawiania rzeźby terenu, a więc tam gdzie mamy do czynienia z izohipsami, czyli z poziomicami. No ale zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Pierwszy przykład od góry to jest sama metoda poziomicowa bez żadnych kolorów i widzicie, że no, mapa jest mało intuicyjna, musimy przeczytać wartości poziomic i dopiero wtedy wyciągać wnioski, gdzie jest wyżej, gdzie niżej. Gdy wprowadzimy kolor, jest to wszystko bardziej wyraźne, bo my już do tych kolorów jesteśmy przyzwyczajeni. Czerwony to wysoko, zielony to nisko, a na trzeciej mapce macie cieniowanie, które też bywa stosowane w kartografii, aby przedstawić ukształtowanie powierzchni. No i oczywiście to dotyczy, tak jak powiedziałem, tutaj te rysunki dotyczą akurat mapy izolinii. No więc ta pierwsza to metoda poziomicowa, druga metoda hipsometryczna, a trzecia cieniowanie, ale one tak naprawdę wywodzą się z metody izolinii. To jest wszystko pokrewne. Druga metoda, którą chciałem Wam przedstawić dzisiaj, to jest metoda kartodiagramu. Metoda kartodiagramu jest to metoda, która wymaga podzielenia powierzchni, którą przedstawiamy na mapie, na jednostki przestrzenne. Tymi jednostkami przestrzennymi mogą być województwa, mogą być powiaty, mogą być państwa. No i w każdą jednostkę przestrzenną wpisujemy jakiś tam wykres, który coś tam nam przedstawia. Tu mamy taki przykład mapy wykonanej właśnie tą metodą, gdzie Polska została podzielona na województwa i dla każdego województwa wyrysowano taki wykres kołowy, który przedstawia nam strukturę zatrudnienia według sektorów gospodarki. No i możemy dla każdego województwa zobaczyć, jak ta struktura wygląda, ale sami widzicie, że wymaga ta metoda dosyć dużo atencji, dosyć dużo uwagi od czytelnika. Nie jest ona tak czytelna, tak oczywista jak metoda izolinii, gdzie od razu na pierwszy rzut oka widzimy, jakie jest natężenie zjawiska, gdzie większe, gdzie mniejsze. Tutaj musimy troszkę nad tym się pogłowić. Więc słuchajcie, <clears throat> to jest właśnie wada tej metody, że ona jest mało czytelna. Natomiast ona jest precyzyjna, ponieważ do całego województwa mamy bardzo precyzyjną wartość danego zjawiska, z tym, że wartość ta została uśredniona dla całej jednostki przestrzennej. Czyli dla jednego województwa mamy wartość zatrudnienia w rolnictwie na zielono, no ale nie wiemy na przykład w województwie, dajmy na to mazowieckim, nie wiemy, czy w tej części województwa mazowieckiego więcej ludzi pracuje w rolnictwie, czy w tej, czy w tej, czy w usługach najwięcej w Warszawie. To z tej mapy nie wynika. My możemy się tylko domyślać, jak to jest, natomiast z tej mapy to nie wynika. Czyli ta metoda uogólnia. To jest pierwsza taka utrata wartości względem czytelności mapy, względem izolinii, dokładności tej mapy. No bo jednak uśredniamy pewną wartość dla jednostki przestrzennej. Trzecią metodą jest metoda kartogramu. Podobnie jak w przypadku kartodiagramu, kartogram jest to metoda, która wykorzystuje podział na jednostki przestrzenne, czyli znowu będą to powiaty, gminy, województwa, państwa, stany i tak dalej. Ale tutaj stosujemy tak zwane, w legendzie stosujemy tak zwane przedziały klasowe. I to jest tutaj ta mapa, gdzie zastosowano przedziały klasowe i widzicie tutaj w legendzie mamy cztery przedziały klasowe. No i wiadomo, tu gdzie najciemniejszy kolor to największe natężenie zjawiska, tutaj gdzie ten jasny to jest natężenie zjawiska najmniejsze. W tym przypadku akurat udział mieszkańców miast w ogólnej liczbie ludności, czyli wskaźnik urbanizacji został tutaj przedstawiony. No i my możemy sobie zobaczyć, jak to na terenie danego kraju wygląda. Metoda jest fantastyczna, ponieważ jest bardzo czytelna. Na pierwszy rzut oka już wiemy, gdzie ta wartość wskaźnika urbanizacji jest najwyższa, gdzie najniższa. No ale Zobaczcie, tracimy kolejną informację, bo nie wiemy, gdzie ten wskaźnik jest wyższy, czy w województwie zachodniopomorskim, czy w województwie dolnośląskim, czy może w województwie śląskim. Tu jest zastosowany wszędzie ten sam kolor i wiemy tylko tyle o tych województwach, że tam wartość wskaźnika przekracza 65%. Tylko tyle, czy to jest 70, czy 68, czy w jednym województwie 62, 67, przepraszam, w drugim 69. Nie wiemy. Nie wiemy, możemy tylko zgadywać, więc mamy utratę informacji względem kartodiagramu. Kolejną utratę informacji względem kartodiagramu. Trzecią metodą, czwartą, przepraszam, metodą jest metoda kropkowa. W tej to metodzie my przypisujemy kropce pewną wartość. Na przykład jedna kropka to 500 owiec. Tak tutaj zaproponowali autorzy podręcznika. Jedna kropka to 500 owiec. No i przy pomocy tej metody zaznaczamy rozmieszczenie owiec w Polsce. No i teraz pytanie do Was. Kto z Was policzy, ile owiec na przykład jest tutaj w rejonie, powiedzmy, tatrzańskim, czy tych najwyższych części Karpat, konia z rzędem, jak ktoś się doliczy. To też świadczy o tej metodzie kropkowej. Ona może na pierwszy rzut oka daje nam pewną informację, gdzie natężenie zjawiska jest największe, gdzie najmniejsze, ale gdy chodzi o precyzję tej metody, to ona jest bardzo słaba. Tym bardziej, że my na jedną kropkę musimy uzbierać 500 owiec, więc czasami powiedzmy w jednej wsi będzie 200 owiec, w drugiej 100 owiec, w trzeciej znowu 200 i dopiero zebranie tych owiec z trzech wsi daje nam jedną kropkę i ta kropka też gdzieś tam musi zaistnieć w przestrzeni, niekoniecznie tam, gdzie faktycznie te zwierzęta występują. Tak więc metoda słaba, no ale też wśród metod ilościowych stosowana. To są metody ilościowe. Teraz czas na metody jakościowe, czyli metody, w których nie określamy natężenia zjawiska, a jedynie określamy jego występowanie, że albo jest, albo go nie ma. I tak. Pierwszą metodą jest metoda sygnaturowa. Metoda sygnaturowa polega na tym, że na mapie umieszczamy sygnaturę, czyli takie znaczki, które pokazują nam występowanie na przykład surowców mineralnych. Tam, gdzie węgiel kamienny, tam na przykład zrobimy kwadracik, tam, gdzie ropa naftowa, tam zrobimy jakąś baryłeczkę czy beczkę. No i tak, takie sygnaturki umieszczamy, powtarzalne, oczywiście symbole zawsze powtarzalne na mapie. Możemy też stosować, znaczy to są sygnatury punktowe, możemy też stosować sygnatury liniowe, a więc rzeka jakaś i tak dalej. To będą takie sygnatury, które znamy z map, bardzo często one są stosowane. No i właśnie metoda sygnaturowa, przykładem metody sygnaturowej jest właśnie ta tutaj mapka, o, ta tutaj mapka, gdzie przy pomocy różnych symboli zaznaczono właśnie surowce mineralne i rozmieszczenie w Polsce. Ale nie wiemy, gdzie występuje więcej ropy naftowej, gdzie gazu ziemnego, gdzie więcej węgla kamiennego, gdzie mniej. Wiemy tylko, że w miejscach oznaczonych na mapie ten surowiec występuje. Tylko tyle, nic więcej.
Drugą metodą jest metoda zasięgów. Metoda zasięgów to metoda, która za pomocą albo linii zasięgu, albo barwy, albo szrafu, czyli to takie są szlaczki, takie pod kątem 45 stopni, takie czarne linie, które zaznacza się na mapach. Możemy zaznaczyć zakres występowania, zasięg tak naprawdę występowania danego zjawiska. Może to być na przykład gatunek drzewa, może być to jakiś gatunek roślinności, gatunek zwierząt. Mogą też te zjawiska nawarstwiać się jedno na drugie, czyli metoda zasięgów ma taką zaletę, że można z jej pomocą zaznaczyć wiele zjawisk. Są też zasięgi otwarte i zamknięte. Jeżeli zasięg wychodzi poza mapę, wtedy mówimy, że on jest otwarty, a jeżeli całkowicie mieści się wewnątrz mapy, to mówimy, że jest to zasięg zamknięty. Tu na tej mapie akurat mamy wszystkie przedstawione zasięgi, są to zasięgi otwarte. Zarówno ten żółty, jak i ten oznaczony fioletową linią, jak i ten zieloną wychodzi poza zakres mapy. Jeszcze raz pokażę, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Może tak. Żółty wychodzi poza mapę, widzimy tak. Fioletowy wychodzi poza mapę i tutaj ten również wychodzi poza mapę. Także są to otwarte zasięgi, a gdyby całkowicie mieściło się w obrębie mapy, no to wtedy mówimy o zasięgu zamkniętym. A więc pamiętajmy, za pomocą barwy, linii albo szrafu oznaczamy zasięg występowania zjawiska. I ostatnia metoda to metoda powierzchniowa. Metoda powierzchniowa dotyczy jednorodnego zjawiska. Jednorodnym zjawiskiem jest na przykład gleba, czyli typ gleb, które występują na danym obszarze. Może to być powierzchnia, mogą to być na przykład formacje roślinne, które występują na danym terenie, a więc lasy, łąki, tam pastwiska i tak dalej. Mogą to być też przyrodnicze warunki do rozwoju rolnictwa, tak jak tutaj w przypadku podręcznika. I metoda powierzchniowa polega na tym, że cała powierzchnia mapy jest zajęta, jest objęta tą właśnie treścią. Widzimy, że cała mapa to jest, w każdym punkcie jest jakiś kolor. A ten kolor nie informuje nas o wysokości bezwzględnej, o natężeniu zjawiska, tylko o tym, że dane zjawisko gdzieś tam występuje. A więc w jednym miejscu będą warunki bardzo dobre do gospodarowania w rolnictwie, a w innym będą, no powiedzmy sobie, słabe, mało korzystne. Czyli bardzo korzystne, mało korzystne. Także reasumując, mamy dwie grupy metod kartograficznych przedstawiania zjawisk na mapach. Są to metody ilościowe oraz metody jakościowe. Przedstawiłem Wam cztery metody ilościowe, zaczynając od najdoskonalszej, kończąc na najmniej doskonałej, czyli metoda izolinii, izorytmiczna, ewentualnie metoda poziomicowa, bo ona też taką nazwę posiada, oczywiście tylko w odniesieniu do ukształtowania powierzchni. Następnie metodę kartodiagramu przedstawiłem, metodę kartogramu i metodę kropkową. Później przeszliśmy do metod jakościowych, w których oznaczamy tylko i wyłącznie zjawiska niewymierne. No i były to odpowiednio metoda sygnaturowa, metoda zasięgów i metoda powierzchniowa. Dziękuję bardzo.